Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was bawareczkę. Bardzo jej lubię. X3 20d, rok produkcji 19, 190 koni, diesel, napęd na 4 koła, xDrive, samochód krajowy od pierwszego właściciela, bezwypadkowy. Zaraz Wam opowiem, co się działo, ale bezwypadkowy. No i ma fenomenalny przebieg, bo ma 26 tysięcy kilometrów. Pan starszy tyle jeździł, tyle potrzebował i dzięki temu mamy używany jak nowy. Zobaczcie. Może rozpalę światełka, bo to zawsze ładnie wygląda. Proszę. Od razu już rozmawia do nas. Ma adaptacyjne LEDy, co bardzo lubię i cenię, bo te światła po prostu świecą niesamowicie. Adaptacyjne to oznacza, że wycinają, jedziemy na długich, a one wycinają te strefy, żeby nie oślepiać samochodu, który jedzie przed nami albo jedzie z przeciwka, więc super to działa. No, ekstra opcja. Ma czujniki parkowania z przodu i z tyłu. Co jeszcze ma tu z ciekawostek? Ma kamerę cofania, ma nawigację, podgrzewane fotele, klimę trzystrefową, czyli dwie strefy z przodu i trzecia strefa z tyłu. Ma elektryczną klapę i ma system bezkluczykowy. Więc no, takie rzeczy najważniejsze posiada. No nie jest to, jak to mówią, full opcja. Jeszcze jej trochę brakuje, ale już ma jakieś tam fajne takie przydatne gadżety. Więc o, trzeba jednak trzymać guzik w pilocie. Puściłem. Dobra, poszło. No i z tyłu piękne LED. Ekstra się to rozświetla, dobrze to wygląda. I zobaczcie, jak wyglądają rureczki. W ogóle ich nie czyściłem. Oczywiście, że go umyłem tu z zewnątrz, nawet polerowałem nadwozie, ale rurki tak wyglądały. Po prostu diesel. <laughs> Trzyletni. Zobaczcie. Jakie świecidełko, jaka biżuteria. No i co? Karoseria generalnie bardzo, bardzo ładna. Ma jedno czy dwa miejsca, jakieś takie lekko tam coś uszkodzone. O, tu jest taka mini rysa. Nic z nią nie robiłem. Można by to niby nawpuszczać trochę lakieru, ale ona jest tak, tak cieniutka. No nie wyszła po polerce niestety, ale no jest, no po prostu. Tu zderzak jest ładny. Tak, tu jest zderzak w porządku. Tu na drzwiach mamy takie, ale to tak naprawdę no, trzeba kucnąć i to zobaczyć. Tu jest delikatne otarcie, coś tutaj troszeczkę nawpuszczałem lakieru, ale takie drobne jakieś tam ryski i na tej listwie też tutaj te rzeczy, ale to w sumie można tym do plastików jeszcze przetrzeć, nie robiłem tego, więc nie będzie jakoś tutaj specjalnie widoczny. No i tutaj też jeszcze ciąg dalszy, delikatnie na tym zderzaku, ale to też już no taki drobiażdżek, tutaj pasta jeszcze nałaziła. Więc takie coś. Koła 18-calowe, zimowe, no zobaczcie, jak wygląda cała tutaj ta piasta tarcza. <laughs> Ładne, niepordzewiałe. Gumy 225 60 18, Bridgestone. No i co, no tarcze w bardzo dobrym stanie, klocek też bardzo ładny. Z przodu podobna sytuacja, no ta tarcza nówka.
W ogóle bez rantu. Klocek widać, jest. No i wszystkie te felgi właściwie też ma ładne, no, przy takim dość dużym profilu, no to może i trudno uszkodzenie, ale niektórzy umieją, albo gdzieś tam wulkanizatora się przewróci. <clears throat> A tutaj są wszystkie niepokaleczone, bardzo ładne. Idziemy do środka. Karoseria wzorowa. No, system bezkluczykowy ma, czyli no, zamykamy, otwieramy, dotykając klamkę. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka regulowane elektrycznie i podgrzewane. Tutaj otwierana pokrywa bagażnika, tu otwieranie, zamykanie drzwi, kierownica skórzana z limiterem i tempomatem, sterowanie radiem, funkcje głosowe, Bluetooth, to wszystko tu jest. No i tutaj automat świateł, automatyczne dzienne mijania i drogowe. Fotel zwykły i tapicerka materiałowa, no taki jest po prostu. Można by chcieć może sportowy fotel, ale jest jaki jest. Albo jeszcze zajrzymy tu do środka, bo się tak pospieszyłem do maski. Odpalimy sprzęt. Ostatni przegląd miał zrobiony gdzieś, tu się wyświetla, że jest do zrobienia, ale był zrobiony gdzieś tam, no i niestety już nie wykasowali. Bo tak to serwisy miał w BMW, a kilka wizyt było, ale ostatni już pan zrobił gdzieś tam wymianę oleju poza ASO. No i wcale się nie dziwię, no bo to jaki to przebieg, jaka to filozofia, gdzieś wymienić olej. Automat ośmiobiegowy, no i rewelacyjnie to działa. Ja zawsze chwalę BM-ki za pedał gazu, który działa. Po prostu ta reakcja jego jest natychmiastowa i może nie jak w elektryku, ale w porównaniu do konkurencji, no to jest przepaść. No i ta skrzynia biegów, która po prostu też robi to, co chcemy i nawet w tym zwykłym trybie komfort, bez przełączania na ten sport, też ona po prostu super działa. No mnie bardzo to zadowala i mi to bardzo pasuje. Dla mnie jest to najlepsza skrzynia biegów. No może pomijam jakieś tam marki super sportowe, tylko mówię o normalnych pojazdach. Co jeszcze? Czujniki parkowania, tak jak widać, przód i tył. Ma też funkcję to samoparkowania. Tutaj jest guzik, znaczy guzik, naciskamy to i wtedy on szuka miejsca i może nam sam zaparkować i będzie kręcił kierownicą. Tu mamy tak, tryby jazdy, Sport, Comfort, Eco Pro. Tu mamy cały ten system iDrive od nawigacji. Mapa wygląda tak. Menu. No, takie tutaj różne tamte funkcje. BMW jest o tyle fajne, że też różne tutaj opcje można sobie poustawiać. W tym pod siebie po prostu. Elektryczny ręczny jest auto hold. Tu mamy jeszcze miejsce na kubki, jest USB. No i taki schowek. No i co? I chyba tutaj tyle. No nie ma co tu więcej prezentować. Tu mamy komputer pokładowy i no i automat właśnie świateł drogowych akurat. Tu jest podłokietnik, jest także USB, już to takie nowoczesne. Dwa są też takie z tyłu. Zaraz Wam pokażę, jak dojdę do tyłu. Lusterko to wewnętrzne, wydaje mi się, że jest fotochromatyczne. Na pewno jest fotochromatyczne.
Tapicerka na suficie jasna. Z tyłu podłokietnik, składany ten środek, ale to też jak pójdę do środka, to wam pokażę. Idziemy zajrzeć pod maskę. Super jednostka, dwulitrowy diesel 190 koni, jednostka, która już na pewno naprawdę zapewnia frajdę z jazdy. Oczywiście trzeba zdroworozsądkowo podchodzić, patrząc na suwa i 190 koni, a nie 600 koni i oczekiwać, że będzie miał 3 do setki. Tylko po prostu no, zdroworozsądkowy silnik i bardzo dobrze jeździ. Dla mnie jest to bomba i mógłbym jeździć takim na co dzień. Jakby się zrobiło program, to już w ogóle by było super. No. On jest bardzo ekonomiczny, jest wysoka kultura pracy, ładnie pracuje ten silnik, nie klekocze tak specjalnie. Ja to lubię bardzo tą jednostkę. I co? No i tak, no raczej chyba w samych superlatywach można opowiadać. Jedynie co, to trzeba pamiętać, żeby wymieniać olej jak kiedyś, a nie jak sobie wymyśliło BMW, czyli wymieniać tutaj co te 12-15 tysięcy i to będzie działać i działać. Z tyłu szyby przyciemnione. Tutaj, tak jak mówiłem, ten podłokietnik. W podłokietniku tradycyjnie jest miejsce na kubki. Tu jest taki myk, że można z tą środkową część złożyć i wtedy na jakieś tutaj narty można coś dłuższego przewieźć. A tutaj jest klima automatyczna. Klima automatyczna powiązana, znaczy nie powiązana, no po prostu tu możemy osobno ustawiać sobie temperaturę niezależnie co mamy tam z przodu. I kierunek nawiewu, i auto, a tutaj są te dwa nowe takie USB i do ładowania telefonu. Więc takie coś. Wygaszę go. Klik. Ciekawe, czy ma otwieranie nuzią. O, proszę, ma. Jak widać i działa. Roleta. Roleta. Tu jest wykładzinka, trochę coś tutaj zagniecione to korytko, ale oryginalne BMW, na pewno drogie. Tutaj oryginalny dywan pod spodem, ładny, czysty. Pod spodem jeszcze niżej tutaj mamy taki schowek. Są dywany drugie welurowe, więc trochę tutaj coś mi... O, jest taka przestrzeń. Tu jest zestaw naprawczy, kompresor i dezodorant do koła. Ten mały dywaniki to włożymy tu, a dużym może jakoś to przykryjemy. O, i się schowały. A tu jeszcze zobaczcie, jest w folii, jest siatka taka, siatka, którą montujemy tutaj. Tu jeden uchwyt, tu drugi uchwyt i tu są mocowania. Ciach, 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 ciach. I wtedy to można załadować bagażnik po sam sufit, albo jak wieziemy zwierza, to żeby nam nie przełaził do środka, no to po prostu też możemy zamontować tą siatkę, więc jest takie coś. Tu jest jakiś schowek, tu jest jakaś pewnie apteczka, tu jest haczyk na mocowanie toreb Sochaux I tu jest kolejny haczyk, a tutaj jest składanie, a nawet wypróbujemy składanie oparć. Więc tak to wygląda. Bagażnik duży, fajny, prostokątny, taki foremny, można tutaj załadować sporo. No i X3 w ogóle jest taka bardzo rodzinna, ona ma dużo miejsca. Tutaj 2+2 to swobodnie można jeździć tym samochodem. Nie wiem, czy są regulowane oparcia. Nie, nie są regulowane oparcia. No jak widać, ładnie czysto. Nic tu nie poszarpane. I tak to wygląda. Dobra, pokażę Wam grubość lakieru. Popowiadam co nieco. W Auto DNA widnieje jakaś szkoda drobna na, nie pamiętam, 10 czy 15 tysięcy prawy przód. No więc no, z samej kwoty to wynika, że to szkoda żadna. Na mierniku tak naprawdę nic nie widać, więc nie do końca wiem, co było robione. Ale według mnie no, jest szansa, że może ten błotnik był wymieniony, może reflektor także, bo błotnik, zobaczcie, on ma 120, więc jakby tu na mierniku 100, na mierniku to nic nie ma, 80 i 90, więc jakby niby nic, ale jak maskę otwierałem, no to tu widać odkręcane śrubki, więc jest szansa, że może ten, tutaj 90 maska, więc może ten błotnik, no może zderzaczek, może reflektor, jakby te trzy rzeczy to chyba za dużo na taką kwotę, to by chyba zabrakło tych pieniędzy, więc albo zderzak z reflektorem, albo błotnik z reflektorem tutaj były robione, wymieniane, więc tak to wygląda. Idziemy dalej. Stówka. Stówka, 90, 80, 90, 100. I pokrywa bagażnika, wiem, że miała szkodę. Zobaczcie, tutaj nic nie ma, tu nic nie ma. No po prostu otwarcie w garażu o sufit. 90 i górna część jest polakierowana. Zobaczcie, 160, 230, 170, więc no nie da się wydzwonić tak, żeby dół był oryginał, a góra robiona, więc tak to wygląda. Jeszcze zajrzymy tutaj. 190, 130, więc no ewidentnie po prostu rancikiem dotknięte w garażu. I co jeszcze? Idziemy dalej. Stówka, 120, 90, 100, 90, 100, 100, 100, 110, 90. No i dach 90.
Więc taki oto pojazd dzisiaj Wam chciałem pokazać. Ładna, jest wzorowa. No i 26 przebiegu, no po prostu nówka. I jeździ jak to BMK. BMW, radość z jazdy. I taka jest prawda. I po prostu jak wsiadłem w nią, to pierwszy metr czy tam dwa, jak tylko dotknąłem pedału gazu, no to już mówię, jest. Jest BMK, po prostu od razu działa, jedzie. Przyjemnie. Zapraszam Was na autoprofesja.com.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne auta. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube. Będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie i zapraszam jakby co po ten lub inny samochód. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.